Dwie olsztyńskie placówki kulturalne mają już swoich dyrektorów. 6 maja w Galerii BWA odbyła się konferencja prasowa, na której oficjalnie przedstawiono nową dyrektor galerii Małgorzatę Bojarską-Waszczuk oraz nowego, starego dyrektora Planetarium i Obserwatorium Astronomicznego Jacka Szubiakowskiego.
Obie osoby doskonale są nam znane, bo działają w kulturze już od na pewno kilkudziesięciu lat. Osoby, które mają ogromne doświadczenie, wiedzę, umiejętności, które kierowały różnymi projektami, które doskonale wiedzą, jakie są oczekiwania środowiska mieszkańców Olsztyna, środowisk kultury, jak i również na czym polega edukacja kulturalna.
Jacek Szubiakowski przez ostatnie 5 lat pełnił funkcję dyrektora Planetarium i Obserwatorium. Mówiąc o zadaniach na najbliższe miesiące, wymienił m.in. zakup nowych filmów wyświetlanych w technologii Full Dome. W nowej kadencji chce postawić na edukację młodzieży i aktywizację widzów. Ma w tym pomóc specjalny system interaktywny.
Seans planetaryjny stanie się częściowo przynajmniej interakcyjny. Będzie kilka wątków, które mogą wybrać, będą mogli wybrać uczestnicy, klikając na swoich smartfonach. Podobne takie innowacyjne elementy chcemy wprowadzić w obserwatorium.
Małgorzata Bojarska-Waszczuk jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu, autorka wielu wystaw indywidualnych i uczestniczka międzynarodowych konkursów. Dotychczas kierowała Centrum Ekspozycyjnym Stara Kotłownia w olsztyńskim Kortowie. Galerię BWA chciałaby uczynić miejscem otwartym i przyjaznym dla mieszkańców i turystów. Mówiąc o swoich najbliższych planach, nowa dyrektor wymienia obniżenie cen biletów na weekendy i wprowadzenie jednego dnia bezpłatnego w galerii.
Bardzo mi zależy na tym, żeby po prostu wszystkie osoby, które są niezdecydowane, czy sztuka współczesna jest dla nich, spróbowały, bo być może coś w którymś momencie zaskoczy i w którymś momencie ktoś stwierdzi, że tak, to jest dla mnie ciekawe, mimo że myślałem, że nigdy nie zainteresuje się sztuką, bo o miłośników sztuki my nie musimy zabiegać, oni zawsze do galerii trafią.
Pierwsze wernisaże w galerii pod dyrekcją Małgorzaty Bojarskiej-Waszczuk odbędą się już jutro. W sali głównej zostanie otwarta wystawa pod tytułem Uwięzione w wyobrażeniu młodej artystki Anny Bujak, zaś w sali kameralnej widzowie obejrzą zdjęcia związanego z Olsztynem fotografa Janusza Połoma.